Czy wiesz, że Watykan kiedyś podobno ukrył zdjęcie, twierdząc, że zostało zrobione przez urządzenie, które może wyświetlać wydarzenia historyczne? Nie było to zwykłe zdjęcie. Rzekomo pokazywało ukrzyżowanie Jezusa Chrystusa. Maszyna ta, zwana Chronovisor, rzekomo oferowała wgląd w przeszłość, pozostawiając wielu do zastanowienia, co by się stało, gdybyśmy mieli moc obserwowania najważniejszych momentów historii z pierwszej ręki? Czy rewelacje przyniosłyby jasność, czy też rozwikłałyby samą tkankę naszych przekonań? Odpowiedź zależy od tego, czy jesteśmy naprawdę przygotowani do radzenia sobie z tak potężną wiedzą. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy świadkami wydarzeń, które mogą potencjalnie zmienić historię lub podważyć długo utrzymywane prawdy. Czy ludzkość byłaby gotowa stawić czoła złożonościom, które takie urządzenie mogłoby ujawnić? Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Ojciec Pellegrino Ernetti, benedyktyński mnich, znajduje się w centrum tej tajemnicy. Urodzony we Włoszech i znany z roli szanowanego egzorcysty w latach 60., jego reputacja wykraczała poza jego religijne obowiązki. Jako badacz starożytnych języków i archaicznej muzyki poświęcił wiele czasu na studiowanie metafizycznych właściwości dźwięku. Badania te doprowadziły go do przekonania, że podobnie jak fale dźwiękowe, obrazy wizualne można zachować i ewentualnie odzyskać. Ta koncepcja dała początek projektowi Chronovisor, tajnemu przedsięwzięciu angażującemu jedne z najbardziej błyskotliwych umysłów naukowych epoki. Chronovisor, urządzenie, które według Ernettiego mogło dostroić się do fal szczątkowych pozostawionych przez wydarzenia historyczne, zostało zbudowane w oparciu o przekonanie, że zarówno dźwięk, jak i światło nigdy tak naprawdę nie znikają. Według niego urządzenie pozwalało użytkownikom być świadkami wydarzeń z przeszłości, najbardziej znanego ukrzyżowania Chrystusa. Ta szokująca rewelacja wraz z fotografią, która rzekomo przedstawiała to wydarzenie, została uznana za tak niebezpieczną, że Watykan rzekomo zakazał jej używania i ukrył maszynę. Tajemnicą pozostaje, ile z relacji Ernettiego jest faktem, a ile zmyśleniem. Do dziś historia chronowizora wywołuje debatę i wielu zastanawia się, czy taka maszyna naprawdę istniała, czy też była to skomplikowana mistyfikacja zaprojektowana w celu przetestowania granic wiary i nauki.
Jego podróż do świata chronowizora rozpoczęła się od współpracy cenionych umysłów, takich jak Enrico Fermi, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki, i Wernher von Braun, pionier w dziedzinie nauki o rakietach. Ten znakomity zespół starał się osiągnąć coś, co wydawało się nie do pomyślenia. Stworzyć maszynę, która mogłaby przechwytywać i rekonstruować obrazy i dźwięki z historycznych momentów. Według Ernettiego chronowizor nie był wehikułem czasu w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Zamiast fizycznie przenosić kogoś w czasie, pozwalał widzowi dostroić się do wydarzeń z przeszłości, wizualizując je tak, jakby były transmitowane w czasie rzeczywistym. Urządzenie to działało dzięki zestawowi anten, które przechwytywały energię szczątkową zarówno z fal dźwiękowych, jak i świetlnych pozostawionych przez wydarzenia historyczne. Zespół twierdził, że fale te można przekształcić w obrazy i dźwięk na ekranie, podobnie jak telewizja rejestruje transmisję. Jego twierdzenia mówiły, że dzięki chronowizorowi można było obserwować wydarzenia takie jak Juliusz Cezar przekraczający Rubikon lub Sokrates wygłaszający swoje ostatnie słowa. Momenty, które ukształtowały bieg historii ludzkości. Najbardziej jednak fascynowało go ukrzyżowanie Jezusa Chrystusa. Twierdził, że dzięki wykorzystaniu chronowizora on i jego zespół byli świadkami tego świętego momentu z niezrównaną wyrazistością. Opisy Ernettiego dotyczące tego wydarzenia były żywe i szczegółowe. Obraz zachowany przez Chronovisor oferuje wyjątkową okazję do zaangażowania się w historię w sposób, który wcześniej uważano za niemożliwy. Ale co by było, gdybyś mógł doświadczyć nie tylko tego momentu, ale samej istoty objawień, które zawiera? To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występów Jezus, ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim znikną wydania. Twierdził, że widział koronę cierniową wciśniętą w głowę Chrystusa i surowy wyraz agonii wyryty na jego twarzy, gdy cierpiał na krzyżu. Dla niego było to coś więcej niż tylko obserwacja historyczna. Było to duchowe i boskie doświadczenie, które potwierdziło jego wiarę.
Podczas gdy ta maszyna, jeśli jest prawdziwa, mogła zmienić sposób, w jaki rozumiemy historię, historia przybrała mroczniejszy obrót. Według Ernettiego Chronovisor został zdemontowany niedługo po jego opracowaniu. Watykan, który wspierał projekt, postanowił ukryć maszynę i jej plany przed światem, obawiając się konsekwencji tak potężnego urządzenia. Ogromnym zmartwieniem było to, że Chronovisor odkryje fakty, które mogą być sprzeczne z przekonaniami religijnymi lub zmienić sposób, w jaki ludzie postrzegają przeszłość. Co jeśli historyczne narracje okazałyby się błędne? Co jeśli długo utrzymywane przekonania, zwłaszcza te kluczowe dla wiary, zostaną zakwestionowane? Zasugerował, że te obawy skłoniły Watykan do demontażu urządzenia i ukrycia jego komponentów, zapewniając, że nikt nigdy nie nadużyje go, ani nie zagrozi naukom Kościoła. Dla niego była to nie tylko strata naukowa, ale także osobisty i duchowy kryzys. Będąc świadkiem tego, co uważał za najważniejszy moment w historii ludzkości, tylko po to, by zobaczyć, jak maszyna, która to umożliwiła, została zniszczona, Ernetti pozostał z powracającymi pytaniami na temat skrzyżowania wiary, nauki i potęgi technologii. Wśród warstw tajemnicy otaczających rzekome zdjęcie Jezusa, jednym z bardziej niejasnych, ale intrygujących elementów jest zaangażowanie zewnętrznych ekspertów w ocenę autentyczności obrazu. Niedługo po rzekomym ujawnieniu fotografii zaczęły krążyć szepty, że Watykan po cichu zatrudnił garstkę renomowanych historyków sztuki i analityków kryminalistycznych do dogłębnego zbadania obrazu. Osoby te, których tożsamości nigdy nie ujawniono publicznie, miały za zadanie ustalić, czy zdjęcie mogło naprawdę uchwycić moment sprzed prawie 2000 lat, czy też było to po prostu skomplikowane fałszerstwo. Eksperci ci podobno pracowali w absolutnej tajemnicy, z surowymi nakazami, aby nigdy nie ujawniać swoich ustaleń. Wiadomo jednak, że ich analiza rzekomo koncentrowała się na porównaniu szczegółów na zdjęciu ze znanymi starożytnymi artefaktami i sztuką. Jedno ze źródeł sugeruje, że szczególną uwagę zwrócono na anatomiczną dokładność postaci na obrazie, zwłaszcza rany po ukrzyżowaniu i rzymskie techniki stosowane podczas egzekucji w tamtym czasie. Ich ustalenia, choć nigdy nie zostały upublicznione, były podobno niejednoznaczne. Dodało to tajemniczości i zrodziło pytanie, czy ten obraz został stworzony, aby poddać w wątpliwość fundamenty religii, czy też był to prawdziwy artefakt z przeszłości?
To, co jest mniej znane na temat projektu Chronovisor niż wewnętrzne badania, to sposób, w jaki obraz został zaangażowany w programy polityczne. Podczas zimnej wojny zarówno Związek Radziecki, jak i Stany Zjednoczone były podobno świadome istnienia tego urządzenia, a przynajmniej otaczających go twierdzeń. Podczas podróży przez te zdumiewające rewelacje nie zapomnij, nasz darmowy e-book jest nadal dostępny, ale pozostało tylko kilka kopii. Upewnij się, że odbierzesz go już dziś, aby odkryć to, co historia mogła ukrywać przed nami przez wieki. Dokumenty z różnych agencji wywiadowczych sugerują, że gdyby maszyna rzeczywiście mogła obserwować przeszłość, jej implikacje wykraczałyby daleko poza religię. Teoretycznie takie urządzenie mogłoby zostać wykorzystane do uzyskania przewagi militarnej lub politycznej poprzez podglądanie tajnych wydarzeń historycznych lub uczenie się z przeszłych strategii wojennych. Niektórzy teoretycy spiskowi spekulowali nawet, że chronowizor był tematem tajnych rozmów dyplomatycznych między Watykanem a światowymi mocarstwami, co jeszcze bardziej komplikowało i tak już mętną historię tego zdjęcia. Zdjęcie to jednak nigdy nie pojawiło się w żadnej oficjalnej lub wiarygodnej formie. Pozostały tylko fragmenty historii i nierozwiązana zagadka, czy Watykan rzeczywiście posiada dowody tej boskiej chwili, zachowane na zawsze, ale ukryte przed światem. Jednym z najbardziej pomijanych aspektów fotografii Jezusa, rzekomo uchwyconej przez chronowizor, jest oś czasu, w której na krótko pojawiła się, a następnie zniknęła z publicznej świadomości. Rzekome pojawienie się fotografii na początku lat 70. nie było przypadkowym wydarzeniem. Zbiegło się ono w czasie z okresem znaczących zawirowań w Kościele katolickim. W tym czasie Kościół zmagał się z szeroko zakrojonymi reformami zainicjowanymi przez Sobór Watykański II 1962-1965, które miały na celu unowocześnienie doktryny katolickiej i uczynienie Kościoła bardziej dostępnym dla współczesnego świata. Dla niektórych członków Watykanu chronowizor i wynikające z niego zdjęcie Jezusa Chrystusa były postrzegane jako potencjalne zagrożenie dla tych reform. Jeśli urządzenie było prawdziwe, a zdjęcie autentyczne, mogło to zniweczyć wysiłki zmierzające do dostosowania Kościoła do współczesnego społeczeństwa.
Wierni, w obliczu rzeczywistego wizerunku Chrystusa, mogli zafiksować się na dosłownej interpretacji wydarzeń religijnych, zagrażając szerszym zmianom duchowym, do których Kościół starał się zachęcić. Co więcej, mogło to zakłócić autorytet Kościoła nad interpretacją biblijną, przedstawiając coś, co mogłoby być postrzegane jako niezaprzeczalny dowód pewnych wydarzeń. Obraz, który mógłby zredukować wieki teologicznych badań i debat do jednego, niepodważalnego zapisu wizualnego. Potęgując ten dylemat, zaczęły krążyć plotki, że elementy Watykanu starały się wykorzystać fotografię do własnych celów, omijając reformy na rzecz powrotu do bardziej tradycjonalistycznych wartości. Według niektórych relacji w Kościele istniały frakcje, które wierzyły, że to zdjęcie może ożywić bardziej sztywny i dosłowny system wierzeń, cementując formę ultrakonserwatyzmu, który oparłby się wysiłkom modernizacyjnym. Plotki te sugerują, że wewnętrzne walki o władzę mogły odegrać znaczącą rolę w decyzji o całkowitym ukryciu chronowizora i fotografii przed opinią publiczną. Inny zacieniony szczegół dotyczy tego, jak szybko Watykan podjął kroki w celu stłumienia publicznej wiedzy o fotografii po jej opublikowaniu. Pojawiły się doniesienia, że w ciągu kilku dni od opublikowania zdjęcia urzędnicy podjęli szybkie działania, aby zebrać kopie i uciszyć wszelkie dalsze dyskusje na jego temat. Niektórzy uważają nawet, że podjęto wysiłki, aby po cichu zdyskredytować zdjęcie za pośrednictwem stron trzecich, podsuwając pomysł, że było to fałszerstwo lub wyretuszowane zdjęcie. Działania te, choć trudne do udowodnienia, tylko zwiększyły atmosferę spisku wokół tajemniczego obrazu. Pomysł, że ten obraz nie był jedyną relikwią wykonaną przez Chronovisor, stał się bardziej kłopotliwy, gdy tajemnica otaczająca ujęcie Jezusa rosła. Według niektórych relacji urządzenie było używane do obserwowania i dokumentowania wielu ważnych wydarzeń w historii, w tym innych kluczowych momentów w życiu Chrystusa, takich jak Ostatnia Wieczerza i Jego zmartwychwstanie. Jest jeszcze czas na pobranie darmowego e-booka. Nie chcesz przegapić szansy na poznanie tych niesamowitych spostrzeżeń. Zostało już tylko kilka egzemplarzy. Podczas gdy fotografia ukrzyżowania pozostaje najbardziej znaną i dyskutowaną, wtajemniczeni twierdzą, że mogła zostać wykonana seria zapisów wizualnych, wszystkie bezpiecznie przechowywane w archiwach Watykanu. Rodzi to pytanie, czy Watykan może chronić nie tylko jeden, ale kolekcję wizualnych dowodów z najświętszych wydarzeń chrześcijaństwa?
Jeśli to prawda, potencjalne implikacje takiej kolekcji są oszałamiające. Istnienie tych obrazów podważyłoby samą koncepcję wiary, tak jak była ona tradycyjnie rozumiana. Wiara ze swej natury opiera się na wierze w to, co niewidzialne. Ale jeśli istnieje ostateczny wizualny dowód tych wydarzeń, jak może to zmienić fundament duchowej wiary? Teoretyzowanie na temat tych rzekomych dodatkowych obrazów wywołało jeszcze bardziej dogłębne domysły. Niektórzy teoretycy sugerują, że Watykan, świadomy destrukcyjnej mocy, jaką mogą mieć te wizualne zapisy, celowo wykorzystuje je do celów wewnętrznych, być może w celu potwierdzenia wiary wysokich rangą urzędników, a nawet w celu wpłynięcia na podejmowanie decyzji na najwyższych szczeblach Kościoła. Obrazy te, jeśli istnieją, mogą służyć jako forma duchowej dźwigni, dowód, do którego dostęp mają tylko najbardziej elitarne osoby w Kościele. Co ciekawe, niektórzy uważają, że ta seria zdjęć, jeśli jest prawdziwa, była okresowo pokazywana wybranym osobom spoza Kościoła, być może w celu utrzymania wpływu na przywódców politycznych lub religijnych na całym świecie. Ta koncepcja, choć dla wielu naciągana, wpisuje się w szerszą narrację o tym, jak potężne instytucje chronią tajemnice nie dla dobra publicznego, ale dla zachowania własnej władzy i autorytetu. Czy Watykan mógł ukryć nie tylko jeden, ale wiele wizualnych zapisów przeszłości, a wszystko to w celu kontrolowania narracji wiary i historii? Fakt, że Chronovisor mógł zrobić więcej niż jedno zdjęcie, tylko dodaje tajemniczości otaczającej ten tajemniczy gadżet, niezależnie od faktów. Zdjęcie Jezusa może być tylko wierzchołkiem góry lodowej, z całą ukrytą historią leżącą pod powierzchnią, taką, którą Watykan skrupulatnie trzymał z dala od publicznej kontroli. Ponieważ legenda chronowizora trwa, pytanie, które pozostaje w dużej mierze niezbadane, dotyczy tego, czy Watykan kiedykolwiek rozważał potencjał publicznego ujawnienia nie fotografii Jezusa, ale innych historycznych momentów, które mogłyby być równie przełomowe. Niektóre źródła sugerują, że zanim Watykan zdecydował się całkowicie ukryć urządzenie, mogły odbyć się dyskusje na temat selektywnego udostępniania niektórych zdjęć opinii publicznej. Momenty te, starannie wybrane, mogły mieć znaczący wpływ zarówno na wierzenia religijne, jak i zrozumienie historyczne. Jedna z teorii głosi, że momenty takie jak rozstąpienie się Morza Czerwonego, życie apostoła Pawła, a nawet Sobór Nicejski mogły zostać uznane za potencjalne objawienia.
Każde z tych wydarzeń zajmuje kluczowe miejsce w kształtowaniu zarówno chrześcijaństwa, jak i historii świata, a rzeczywisty wizualny zapis takich wydarzeń mógłby zmienić debaty teologiczne i badania historyczne. Zdjęcie Jezusa mogło być jednak postrzegane jako zbyt święte, zbyt kluczowe dla wiary, aby mogło zostać ujawnione bez zagrożenia dla duchowej integralności milionów wierzących. Pomysł, że Chronovisor był w stanie uzyskać dostęp do tych i innych momentów, ale ostatecznie został stłumiony, podkreśla delikatną równowagę między wiarą, historią i władzą. Prowadzi to do ostatecznej refleksji. Fotografia Jezusa, jeśli naprawdę istnieje, reprezentuje coś więcej niż tylko historyczny obraz. Symbolizuje przecięcie wiary i dowodów empirycznych, punkt przecięcia, w którym zderzają się wiara i dowód. Podczas gdy odkrywamy tajemnice przeszłości, nie zapomnij, nasz e-book jest prawie wyczerpany. Zdobądź swoją kopię teraz, zanim będzie za późno. Przez wieki wierzący polegali na pismach świętych i tradycji, aby połączyć się z boskością. Ale co się dzieje, gdy fotografia, namacalny dowód, wchodzi do tego równania? Czy wzmacnia to wiarę, czy też przenosi wiarę z tego, co duchowe, na to, co materialne? Jeśli ten post skłonił cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarz. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Rozważając to zdjęcie, należy zadać sobie pytanie, jakich innych momentów w historii chcielibyśmy być świadkami, gdyby chronowizor był prawdziwy? Czy chcielibyśmy zobaczyć pierwszy cud w Kanie Galilejskiej? Może moment, w którym Mojżesz zszedł z góry Synaj z 10 przykazaniami? A nawet momenty spoza historii religijnej, sceny takie jak podpisanie deklaracji niepodległości lub panowanie Kleopatry nad Egiptem. Każdy z tych momentów, uchwycony w jednym kadrze, na zawsze zmieniłby sposób, w jaki rozumiemy nasz świat i naszą przeszłość. Wreszcie, zagadka otaczająca portret Jezusa rodzi odwieczną kwestię tego, jak pasujemy do przeszłości. Czy lepiej jest pozostawić niektóre rzeczy niewidoczne, zachowując moc wiary i wyobraźni? Czy też jesteśmy skazani na poszukiwanie każdej prawdy, bez względu na to, jak zmienia ona świat, który uważamy za znany?